Gdzie siedziemy? Gdzie siedziemy?
O kurde, witam, halo.
Hej!
To jest samochód prawdy. O kurde, zatrzymuje się.
On się zatrzymał.
To niedobrze.
<gasps> To babcia!
O, babuszka! O, cześć piękniutka!
O, jaka uśmiechnięta.
O. To to. Jak to kto to? Twoja ulubiona wnusia.
No właśnie, otwieraj.
Konewkusia, yo.
Otwieraj i dawaj ciastka. O, jakaś zupa.
A kto to? Kto to? Kto to obok? Po mojej prawej?
To pewnie nasza mama.
A, nie, to...
Właśnie.
A, tak?
Tak.
A córko, tak, mamo. Mamy, o, wycieczkę biznesową.
To jest nasza mama, a babcia to jest jej mama. Naszej mamy, rozumiesz?
A, czyli mama mamy.
Tak! Mama mamy.
Tak, tak. O, Ola, oblaliśmy szkołę, więc tym razem musimy się nauczyć.
O.
Nie dziwię się, że z takim wyglądem oblaliśmy.
Mm.
Dziwne, że ktoś nas nie oblał.
Ja bym nie oblałam matmę.
<laughs> Nawet dwie. <laughs>
<laughs> No.
To nie jest w ogóle gra twórcy Tatuśka? Bo wygląda bardzo podobnie.
Nie, ale jest inspirowana. Dobra. Co mamy zrobić?
O, można zostać niewidzialnym w ogóle, Ola.
Mamy iść na dół. Nie, nie chcemy być niewidzialni. Chodź, idziemy na dół.
Nie? Dobra. Na dół to tu.
O, o. Tu jest dużo razy napisane, żebyśmy zrobili pracę domową, wiesz?
O. Dobra, na razie sprawdzę, co jest po pokojach. To jest zamknięte, Ola.
Czemu babcia ma takie wielkie kaktusy w domu?
To nie są kaktusy, to są interaktywne kaktusy, te co śpiewają.
Mhm. Zobacz, zrób pracę domową, zrób pracę domową, zrób...
Tak. Babcia jest jakaś opętana z tą pracą domową. Siema, babcia.
Okej. Cześć babcia.
Uzupełnij generator. Gdzie jest generator?
Tu, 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 tu jest.
Masz tam? O, Ola!
Tak.
Jest woda! Można wodę pić.
Poczekaj, ja uzupełnię. Od razu zabiorę w razie co kolejne.
Mhm.
I teraz wezmę...
Co? A.
Gdzie ta woda?
Woda jest w kuchni, Olu.
A trzeba szklankę też wziąć? Nie, nie trzeba.
Nie widziałem szklanek właśnie, więc jakby chyba nie.
Aha, po prostu trzymając E mi się ładuje. Okej, dobra, rozumiem. Co teraz? Co teraz?
O, witam. Dzień dobry.
Trzeba babci dać leki. Gdzie są leki dla babci?
O, rzeczywiście trzymając E się ładuje. Nice.
Babcia, ja nie wiem gdzie... A, tu są twoje leki.
Tak,
A.
przy telewizorze były.
Proszę, babciu.
<laughs> Wyglądają podejrzanie.
Twoje leki. Nie.
Co tam, babciu?
Chcesz to, babciu? Przyniosłam ci.
O, możemy oglądać tego. Teraz telewizję.
<gasps> Czyli nie musimy odrabiać pracy!
Ale potem musimy się uczyć.
Nie, nie musimy.
O!
O.
<laughs> Babcia u mnie się przewróciła, dostała. Halo, babciu, do...
Babcia!
A! Jezus.
Wiesz co, to... Ja nie wiem, na co to były leki, ale nie wiem, czy one działają.
Ha.
A, zamknięte. Dlaczego babcia śpi pod schodami? Nie wiem, no jakby dziwne to jest, okej, ale to już są jej zasady.
Dla mnie... Ja bym chciała wiedzieć, dlaczego spała pod stołem tutaj w salonie.
<laughs> To jest kolejna kwestia. Oglądamy, Ola. O! Niebezpieczna, zatruta tego, medykamenty zatrute. O, wyglądają zupełnie jak te babci i są toksyczne.
O, o. O, o.
To chyba niezbyt dobrze. O, były sprzedawane w sklepach.
O, o.
To wydaje mi się, że to niedobra opcja, Ola, szczerze mówiąc. Wiesz?
Przepraszam, a czemu babcia ma jakąś taką książkę tutaj? No nie podoba mi się ta książka.
O, są napisane symptomy, Ola.
No.
Czerwone oczy, osoba wali głową w ścianę i wykonuje dziwne akcje. No na razie przywaliła tylko głową w stół i w podłogę, więc jakby...
W podłogę. No, no, no.
O. O. <laughs> Mogę kupić, żeby babcia ci klapnęła w pupę.
Czy ja mogę zrobić... Właśnie mogę zrobić to samo, ale...
<laughs> Dobra, idziemy, Ola, robić zadanie domowe.
Ale poczekaj, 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 nie, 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 nie. Chodź, zobaczmy, czy możemy zjeść.
Uuu, duża głowa.
Take meal.
A możemy?
Cook.
Musimy...
Ale smacz.
Kuku.
Wiesz co, wygląda to lepiej niż to u taty.
O, jakie ciemne! Put on table to eat. Dobra, przygotowujemy sobie, rozumiem, posiłki, tak?
Co to są? Jakieś ziemniaki z marchewką i groszkiem i szczypiorkiem.
To jest chyba por?
Dobra, idziemy zrobić pracę domową?
Ola, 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 trzeba przygotować sobie żarcie na noc. Wiesz, jak to będzie pewnie.
A, dobra. Dobra, dobra.
No, wiesz. My musimy myśleć do przodu wszystko.
Pomagam. Dobrze, dobrze, pomagam, pomagam.
Co prawda przez całą noc zjem tyle tego, że chyba rano wszystko ze mnie wypłynie, ale to już inna kwestia.
Ale to już full jest. Są tylko 4 miejsca.
No dobra, ale możemy mieć jeszcze jedno przy sobie, żeby od razu uzupełnić. <laughs>
To ja się napiję.
Napij się śmiało. Ciekawe, czy na górze mamy również.
Nie wiem.
Tam też piję.
Jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
Gul, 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 gul. Jestem gotowy, Ola, gotowy.
To chodźmy.
Idziemy przygotować naszą nocną nauczkę? Na uczenie? Uczenie się, tak?
Jasne.
Dobra, to w takim razie idziemy.
Nie mamy u góry wody.
Piękny pokój.
O.
Mhm.
Dobra.
Co?
<laughs> Razem.
A nie musimy gasić światła? Dobra, idziemy spać.
Nie.
Co?
Co to za dźwięk? Ej, musimy robić pracę domową!
Dobra, robimy pracę domową.
No, jesteśmy tacy <gasps>
Ale dla... <laughs> Babciu, chyba nie te tabletki wzięłaś. Czemu trzymasz laczka?
Babciu, wyglądasz na głodną.
Ona trzyma laczka, Ola.
<gasps> Ale to było straszne.
Dobra, jakby... O! Odbieraj, answer the phone. A, odbieraj telefon, zanim babcia się obudzi. Ucz się, zanim przyjdzie babcia. Śpi, żeby być tego, okej. O, bez tego, bez energii stracimy możliwość uczenia się. Przetrwaj noc.
Ale nie wiem jak ty, ale u mnie się nie zmieniają za bardzo dźwięki. U mnie tylko leci jakaś muzyczka w tle.
Wiesz co? Ale nie da się kucać w tej grze.
To dobrze.
Dobra, gdzie jest babcia?
Czemu dostałem informację, że nie mam kubka wody?
Słuchaj, babcia jest pod schodami.
Nie wiem, a jak z generatorem? Ile on ma tego? Ma 100 na 100, Ola.
No to dobrze. Słuchaj, pamiętaj, żeby się napić.
Jak coś, to pamiętaj, że możemy tutaj też biegać z babcią dookoła.
O, a wiesz co?
Jakby co.
Ja zmęczona jestem, więc ja chyba muszę iść spać.
Ja też, zaraz przyjdę, ale najpierw usmażę ci posiłek.
Oj, nie chciałam become invisible, nie, ja chciałam na łóżko.
Tu, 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 proszę bardzo.
Muszę odespać trochę, Krystian, sorry. Jestem bardzo zmęczona.
Dobra, idę do ciebie. Ja też jestem dosyć zmęczony, idę. Tu, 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 tu.
<laughs>
Zamykam drzwi. Siema.
O!
Bi, bi, bi.
Gdzie telefon?
Jaki telefon?
O! Rób pracę domową, bo zadzwonił.
Robię pracę domową.
Cześć, babciu.
Dzień dobry, babciu.
Nie widzę tego laczka, którego trzyma, ale wiesz, że jest okropny.
<laughs> No, następnym raz usiądę po drugiej stronie, to zobaczysz. Dobra, idę spać.
Żyję. Ja się robię głodna. Ja muszę iść zjeść znowu.
No ja też się... Co jest?
Telefon!
Czemu po...
Telefon! Musimy odebrać!
Gdzie jest telefon?
Szybko na dole! W salonie!
Idź, idź, odbierz szybko, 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 Ola.
Szybko, szybko, szybko.
Odebrałaś?
O, tak.
O nie, prąd wyszedł.
Dobra, dobra, zrób prąd, ja muszę zjeść i się napić. Dobra.
Dobra, uzupełniam. Też muszę iść się napić i najeść. Dobra, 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 dobra.
Ale smaczne.
Jedzonko i woda.
O, dobra, full woda.
Dobra.
Może czas zrobić jedzonko.
Trzeba iść spać zaraz i udawać, że się uczymy, Ola.
Dobra, dobra.
Dobra, mam wszystko.
Spokojnie, spokojnie.
Tu, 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 tu. No powiem ci, tu jest całkiem dobrze, całkiem okej. Jeśli chodzi o to.
O, ja się boję, że babcia nagle tak wstanie. Co jest? Dobra.
Drzwi się zablokowały lekko.
A to ty zrobiłeś w końcu tego? Prąd?
Czego? Prąd? Tak.
Czy po prostu światło zgasiłeś?
Nie no, uzupełniłem generator.
Okej.
Światło chyba samo się zgasło. W sensie musielibyśmy je chyba zapalić na nowo.
Zgasło się samo. Okej, dobra.
No, w ogóle jest dopiero 11, Ola.
Widzę, jestem głodna. Znowu.
Wiesz? O!
Co? Wstajesz?
Zacięło mi grę.
O, to może tak nie rób.
Nie, zacięło mi... Dosłownie zacięło. Nie mogę nic zrobić.
Krystian, proszę cię. Krystian, nie możesz mnie tu zostawić samej. Krystian, nie z tą babcią! Krystian!
Ale ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. W sensie mam... Gra mi... O, mam.
O, o.
Program Roblox przestał działać.
O, o. O, o.
<laughs> Nie no, ta gra była tak wymagająca, że nie mogłem. Co się dzieje, Ola?
Babcia mnie złapała.
O. To słabo, muszę przyznać.
Krystian, siadaj!
Już widzisz?
Ale ona ma klapka.
Widzisz laczka? Chyba się nie wyspała. <laughs>
Mhm. Ale jakiego wigoru jej te leki dodały, że ona tak podskakuje na tych schodach? Ja bym się nie odważyła.
No wiadomo, że tak. To po tych tabletkach. Czemu w ogóle na zdjęciach babcia jest taka gruba?
Bo wtedy była przed lekami.
<laughs> Były leki na odchudzanie.
Może?
A, patrz, możemy używać lampek, żeby oszczędzać elektryczność. Czyli możemy na przykład wyłączyć prąd.
O, dobra, to zróbmy to. Bo ja uważam, że my nie potrzebujemy tego całego światła.
A, czyli musimy mieć elektryczność, żeby mieć tego, żeby się uczyć, bo jeśli nie mamy światła, to będzie myślała, że się nie uczymy. Ola siusia to zbiorniczka, robi małego fiku gmiczka.
Przestań. Widzę, wpadliśmy na ten sam pomysł.
Okej.
Tylko ja się boję, że zaraz baba przyjdzie. Dobra.
Dlatego ja uciekam. Elo.
Ja też uciekam.
Pr, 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 pr.
Uciekajmy razem! Szybko!
Generator ma 60, więc jeszcze jedno przejście babci wykorzystamy. Gaszę światło, Ola.
Ja muszę się położyć.
A, tu musimy mieć światło, bo inaczej lampki chyba... Chociaż nie. Dobra, nie, nie musimy.
Tak, musimy, musimy, musimy.
Nie, nie musimy, bo jak siądziesz, to się chyba samo zapali. No widzisz?
Okej.
Ale robisz bi, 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 bi.
Dobra, co teraz? O! O, o.
Czy to był telefon?
O! Krystian, uczymy się!
Dzień dobry. Uczę się z tobą.
Cześć, babciu, co tam?
Dzień dobry.
My tylko sobie odrabiamy naszą pustą pracę domową.
My piszemy, tak, nad niewidzialnym markerem.
A ja nie mam długopisu, halo.
Tak.
Co za...
Masz, widzę, że piszesz, kłamczuchu.
Ja u siebie go nie widzę! Skam!
Dobra, Ola, idziemy jeść.
Dobra, idziemy jeść. <gasps> Telefon!
Telefon.
Szybko, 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 szybko! Dobra. Odbieraj, odbieraj.
Dobra, ja uzupełniam generator póki co.
Dobra, odebrałam. Krystian, trzeba zjeść, trzeba zjeść, trzeba zjeść.
Ja uzupełniam generator. Generator uzupełniony.
Dobra, napić się.
No jakby co? Okej. Ola, mówiłem ci, nie siusiaj do zbiornika.
Przepraszam. Dobra, idziemy na górę teraz, bo babcia pewnie zaraz przyjdzie.
No, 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 no. Pewnie zaraz będzie chciała, no, no, no.
Jeszcze mamy tam jedzonka, nie?
Tu, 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 tu. Ta, jeszcze mamy chyba ze 3. Idę się kimnąć, Ola.
Możemy się do szafy schować? O, nie, nie możemy jednak.
A.
Wiesz co, ja też się położę.
<laughs> Świetny jest ten dźwięk.
Już jest 11. Ile razy my będziemy spać w trakcie tego? O, moja energia jest pełna.
O. Mnie też wywaliło.
Babciu, możesz już iść, bo chciałbym tutaj wykorzystać.
Babciu, ja się uczę! Totalnie!
Ale się uczysz. Siema.
Dziękuję. Czy wyglądam mądrze?
Bardzo ładnie się uczysz. Tak, robisz super pracę domową.
Dzięki.
To jest najlepsza praca domowa, jaką widziałem.
Mhm. Słuchaj, taką pracę domową to ja bym chciała dostać. Tutaj nie jest nic napisane.
Bo ty masz sama sobie wymyślić pracę domową i ją odrobić.
Mhm.
To się nazywa dorosłość.
Czy babcia może już przyjść, bo ja mam połowę i jedzenia, i wody, i wolałabym, żeby już przyszła.
No chyba nie chcę. Zamknę jej drzwi, może się wkurzy.
O! Chyba właśnie teraz przyjdzie. Krystian! Ucz się!
Ja się uczę, witam, witam.
Jezu, jak ta babcia warczy!
Dzień dobry. Znaczy, dobranoc, babciu.
Nie, nie, znaczy my się uczymy. On nie mówił dobranoc, że my idziemy. Nie słuchaj go, babciu. Dobra, chodź szybko.
Babcia jest giga szybka.
Chodź szybko, trzeba zjeść i się napić.
Pójdziemy po żarcie.
Ja nie wiem, czy sprint budzi babcię, czy nie.
Trzeba ugotować sobie posiłek.
Nie było chyba napisane.
Nie. Ja sobie sprintuję cały czas jakby. Ale mi wciągnęła.
Dobra, piciu, szybkie, szybkie piciu.
Ta. Nie zdziwię się, jak będzie zaraz jakiś telefon czy coś.
Okej, to już ty będziesz musiał.
Ja będę... O!
O, o!
Trzeba prąd uzupełnić. Ola, lecisz?
Tak, zrobię. Zrobię, zrobię, zrobię.
Dobra. Ja muszę jeszcze wodę się napić.
Postaram się.
Dobra. Ja jeszcze wodę spijam z zbiornika. Dobra, mam.
Dobra, zrobiłam. Uff.
Nice, mamy prąd.
Uff. Udało się.
Pięknie, pięknie. Dobra, Ola.
Ej, dobrze jesteśmy w tą grę.
Teraz czas na to.
A, no faktycznie jeszcze trzeba spać. <laughs> Piękne to jest. Że babcia nas nie słyszy, ona śpi zaraz pod nami.
Spokojnie. Nie martw się.
Mhm.
No. Full Ola.
Dobra, babcia idziesz? Nas sprawdzić?
Babcia nie idzie, Ola. O, telefon.
Dobra, babcia idzie.
O, dobra, jednak idzie.
Babcia idzie, babcia idzie, siadaj, siadaj, siadaj. Patrz, patrz, jak ona skacze po tych schodach. O.
Co ona zrobiła?
Babciu, stoisz plecami do nas.
To jest 5 strasznych nocy u babci.
Jest pierwsza w nocy. Dobra. Babcia poszła.
Idziemy.
Chodźcie.
Powiem ci tak, tipa mam.
No.
Najpierw śpi, doładuj energię, bo wtedy zużywasz więcej głodu i picia.
Dobra. Dobra.
Żebyś sobie najpierw dobiła energię i dopiero potem bawiła się z tym.
Dobra.
Dobra.
Już biegnę, biegnę.
Idziemy. Posiłeczek, napojenie się, bez problemu.
Ja też potrzebuję zjeść, ja też potrzebuję. Dobra.
Dobra, to zapraszam. Jeszcze będziemy dużo jeść, Ola, bo jest pierwsza.
Woda. No.
Bardzo dużo.
Ale to dobrze, bo ja lubię jeść. Jedzenie jest super.
<laughs> Ale to dobrze, bo ja lubię jeść.
<laughs>
Nice. Mamy 60 paliwa, to jeszcze na jeden raz nam starczy.
Okej, myślę, że możemy chyba już iść na górę, nie?
Idziemy na górkę, tak, na spokojnie.
Wiesz co, ta gra jest łatwiejsza niż tata. Babcia jest taka bardziej łagodna.
<laughs> Babcia jest bardziej łagodna, zęby ma jak jakiś Shrek, ale jest bardziej łagodna. Siema.
No w sensie, wiesz, no to jest babcia, co ona nam może zrobić?
No jest babuszka. No jak to co? Może ci dać klapsa na przykład. Co sobie myślałaś?
Tym laczkiem pewnie.
No tym laczkiem, a niby czym?
O!
O.
Ucz się, ucz się, ucz się!
Chyba będę się uczył, Ola. O, idzie. Pa.
Jezu, ale jak energia szybko leci, jak się uczysz.
Bum!
Cześć, babciu!
Shrek, proszę bardzo, przyszedł.
Ja dalej nie mogę przeżyć tego, jak ona warczy.
Z bagna.
Babciu, wszystko okej? Przynieść ci więcej leku.
To. A racja, spanko najpierw.
No przecież sam mi powiedziałeś.
Tak. Prawda, prawda.
Dobra, chodź.
Bim.
Teraz będzie telefon dzwonił na 100%.
Może być paliwo do uzupełnienia, jest 20. To jak będziemy wracać, to uzupełnimy.
Dobra, dobra. Okej, okej.
Dobra, ja nie będę gotował tym razem, tylko zjadam i piję i od razu idę generator uzupełnić.
A ja spróbuję. Nie, chyba nie muszę jeszcze nic gotować. Jest jeszcze okej.
Te. Ja nie wiem, czy to nie będzie coraz częściej, imo. Zostały nam w ogóle dwa kanistry.
Nie. Tylko?
No, już ostatni.
O. No.
Więc będzie ciekawie, muszę przyznać.
No dobra, ale prąd mamy wszędzie wyłączony, więc oszczędzamy tak czy siak, nie?
Tak, oszczędzamy prąd.
Dobra, chodź się położyć jeszcze.
Dobra. Habibi, bi, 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 bi.
Jezu, jak ty głośno chrapiesz, Krystian!
Cicho, nieprawda. Ty też głośno chrapiesz.
Nieprawda.
Ty powinnaś się nazywać chrapaczka.
<gasps>
Tak. Prawda.
Okej. Czy może już być...
Ola, nie widzę nic za oknem.
Czy może być już szósta? A co właśnie, co jest za oknem?
Nic.
Bo jest noc, Krystian, bo jest noc.
Po prostu. No bo jest ciemno. Tak, bo okno.
Dobra.
O.
O, babcia, babcia, dobra. Ale praca domowa.
Dzień dobry.
A mogę ci ściągnąć zadanie?
Ale że babcia nam kazała całą noc pracować, żebyśmy w ogóle nie mogli spać?
Tak.
Nieładnie to tak, kurde.
No ale wiesz, to dlatego, że my oblaliśmy szkołę.
Dobranoc, babciu. W sensie jak oblaliśmy, że wodą?
<laughs>
<laughs>
O, telefon dzwoni.
O, idę.
O, czy pytanie, czy zdążysz?
Nie wiem. Ale biegnę.
No, awareness już jest na połowie.
Dobra, robimy telefonik. Plup. Zrobiłem.
Dobra, trzeba...
Znowu jest 20.
Nie mam staminy, babcia do mnie przyjdzie. Schowam się w kuchni, nie znajdzie mnie.
Nie wiem, gdzie jest. Ja siedzę przy tym.
Nie, idź sobie, babciu, idź sobie.
Ola, bo mi się głód i picie kończy.
Babcia przyszła do mnie do kuchni, ale uciekła, więc nie wiem. O, babciu, idź sobie.
Ola, ja umieram z głodu zaraz, jak nic nie zrobisz.
No to chodź! Chodź tu, no ja nie mogę nic zrobić. Ona jest zablokowana.
No ale co ty robisz? Ja nie wiem, gdzie jest babcia. Co?
Walnęła mnie. <laughs>
Teraz to mnie załatwiłaś. Akurat w momencie, jak zacząłem schodzić po schodach, tak?
O! O!
Akurat jak zacząłem schodzić po schodach, to mi tak zrobiłaś. Jeju. Poszła warczeć pod schodami.